Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Kiedy narcyz zmienia swoje postępowanie? Kiedy narcyz w końcu zmienia swoje postępowanie, polepsza swoje zachowanie, nawyki, przekonania, narcyz czasami zmieni swoje postępowanie. Może zacząć się zachowywać tak, jakby był miły, pomocny, jak ktoś, kto może cię wspierać. Narcyz może zacząć się zachowywać jak wzór do naśladowania. Jak ktoś, kto chce postąpić słusznie, lecz narcyz tak naprawdę się nie zmienił. Narcyz nie zrezygnował ze swojego niemoralnego, przestępczego, destrukcyjnego trybu życia. Narcyz nie zmienił się naprawdę. Nie zrobił nic, by się poprawić, chociaż tak właśnie może wyglądać. Narcyz nigdy nie może się tak naprawdę zmienić. Zmiana na lepsze u narcyza to oksymoron, to sprzeczne ze sobą słowa. To zaprzecza swojemu znaczeniu, tak jak suchy ocean, czy też żywy trup. Narcyz to taki żywy trup. Sednem tego problemu jest fakt, że narcyz nie może się zmienić. Gdyby mógł, to nie byłoby problemu. Może się jednak wydawać, że narcyz się zmienił. Może się wydawać, że w końcu robi tak, jak należy, że w końcu postępuje słusznie, dobrze, lecz za tym zawsze stoi ukryty motyw. Narcyz zawsze ma jakiś określony powód, by tak się zachowywać. To nie pochodzi z jego wnętrza. Narcyz nie zmotywował się, żeby się zmienić, żeby stać się kimś lepszym. Zmiana postępowania u narcyza nie wynika z jego własnych zainteresowań czy entuzjazmu.
Narcyz postępuje tak, ponieważ nie ma innego wyboru. Jest w takiej sytuacji, w której musi zmienić swoje postępowanie, nie ma żadnej alternatywy. To jest jedyny powód, dlaczego narcyz się zmienia, starzeje się. Nie pozyskuje już tak łatwo zasilania, paliwa. Nie zachwycają się nim tak jak dawniej. Nie ma już tyle atencji, nie ma już takich przywilejów, nie jest już specjalnie traktowany, nie dostaje już pewnych rzeczy za darmo. Wtedy narcyz musi żyć tak jak wszyscy inni. Musi zachowywać się tak jak normalna osoba. Musi się wtopić w otoczenie, w tłum. Nie może już sobie pozwolić, by odgrywać takiego wspaniałego, ponieważ nie otrzymuje takiej samej ilości uwagi, takiej samej ilości akceptacji. Dlatego może zdradzać swojego partnera, może podejmować różnego rodzaju ryzykowne, destrukcyjne zachowania. Jedynym powodem, dla którego narcyz nie zachowuje się tak teraz, jest fakt, że już nie uchodzi mu to na sucho. Wie, że nie skupi na sobie uwagi. Narcyz tak naprawdę się nie zmienił, nie nauczył się na własnych błędach, nie zaakceptował odpowiedzialności. Zmienił swoje postępowanie, ponieważ był do tego zmuszony. Nie miał innego wyboru. Nie miał alternatywy. Jeśli narcyz ma wybór, jeśli wie, że może mu coś ujść na sucho, że może coś ukryć, to może w dalszym ciągu usiłować robić to samo, tak samo, nawet jeśli jesteście po ślubie, nawet jeśli macie dzieci. Narcyz w dalszym ciągu będzie pozyskiwał nowe źródła zasilania, ponieważ tak naprawdę mu na tobie nie zależy, nie dba o ciebie, nie obchodzisz go. Narcyz nie chce być kimś lepszym dla ciebie. Nie zmieni się dla ciebie. Jego interesuje tylko pozyskiwanie paliwa, zwracanie na siebie uwagi, bycie akceptowanym, podziwianym. Narcyz może cię nawet przepraszać, lecz nie będą to szczere przeprosiny. Nie będzie mu przykro, chociaż może odegrać taką scenkę, w której się rozpłacze. Możesz uwierzyć, że jest mu naprawdę przykro, podczas gdy jest to kolejne kłamstwo, kolejna manipulacja.
Narcyz powie ci, że już skończył z takim trybem życia, jaki prowadził wcześniej. Powie ci, że się zmienił. Powie ci, że zależy mu na lepszej przyszłości, że chce mieć z tobą dobre, poprawne relacje. Lecz gdy tylko pojawi się możliwość, okazja do powrotu do starych, destrukcyjnych, toksycznych nawyków, to narcyz do tego wróci. Tak jak alkoholik, tak jak narkoman po kolejną dawkę. Narcyz nie jest w stanie sobie pomóc. Nie możesz mu pomóc. Zrobi wszystko, by zwrócić na siebie uwagę. Narcyz wykorzysta każdego, kto pojawi się na jego drodze, kto pojawi się w jego życiu. Narcyz zawsze znajdzie jakieś wymówki, usprawiedliwienia, by robić coś za twoimi plecami. Uzasadni sam przed sobą swoje postępowanie. Narcyz nigdy się nie zmienia, jest trwale uszkodzony. Nie możesz jeździć bezpiecznie autem po kilku szkodach całkowitych. Narcyz jest po szkodzie całkowitej. Ma trwale zmieniony mózg, który funkcjonuje inaczej. Tego się nie wyklepie, tego się nie naprawi. Narcyz nie może mieć normalnego związku, dobrej, zdrowej relacji z drugim człowiekiem. Jest skrzywiony, ściąga w bok, tak jak auto powypadkowe. Zawsze będzie ściągać w bok. Narcyza nie tylko będzie ściągało w bok, ale będzie zachodzić także na zakrętach. Będzie latać bokami. Będzie robić wszystko, by zwrócić na siebie uwagę. Narcyz nie może funkcjonować w normalnym otoczeniu. W zdrowym środowisku się dusi. Potrzebuje chaosu, kłótni, dysfunkcji. Narcyz nigdy nie nauczył się, jak funkcjonować w zdrowym środowisku. Dla niego to nienormalny, niepożądany stan. Narcyz nigdy nie był z nikim na wyłączność. Zawsze miał wielu partnerów. Zawsze zdradzał kogoś, z kim był. Zawsze miał główne źródło zasilania. Zawsze miał w domu kogoś, kto na niego czekał, do kogo wracał. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest egoistą, myśli tylko o sobie, dba tylko o siebie.
Nie szanuje twojego czasu. Narcyz znajdzie sobie kogoś, kto będzie się nim zajmował. Kogoś, kto będzie na niego czekał. Znajdzie sobie kogoś, do kogo będzie mógł wracać do domu. Narcyz znajdzie sobie kogoś, kto da mu wszystko, co chce, lecz narcyz nie będzie lojalnym, nie będzie wiernym partnerem. Nie będzie wspierał drugiej osoby. Narcyz zawsze będzie poszukiwał alternatywy. Zawsze będzie poszukiwał innych możliwości. W ten sposób będzie marnował twój czas. Będzie zajmował się innymi pod jakąś przykrywką. Będzie skupiony na innych zamiast na tobie. Nie będzie poświęcał ci czasu. Dlatego nie powinieneś chcieć być z narcyzem. Dlatego nie powinieneś mieć z nim do czynienia. To okropny partner. Chce, żebyś był wszystkim tym, czego potrzebuje, lecz nie chce być taki dla ciebie. Narcyz chce być w związku, lecz nie chce zachowywać się jak osoba w związku. Narcyz chce jedynie korzyści, jakie wiążą się z tym, że jest się w związku. Chce jak najwięcej profitów, ale bez odpowiedzialności. Narcyz tak naprawdę się nie zmienił. Po prostu utracił moc. Gdy pojawia się możliwość, by odzyskać moc, by odzyskać siłę, kontrolę, nawet na krótki okres czasu, to narcyz zawsze wykorzysta taką okazję. Narcyz zrobi ponownie to, czego już nigdy więcej miał nie robić. Będzie cię okłamywać, będzie udawać głupiego, niewinnego, będzie zachowywać się tak, jakby nie robił niczego złego. Musisz zaufać własnej intuicji, ponieważ narcyz nigdy nie powie ci prawdy. Narcyz chce tylko, żebyś myślał, że się zmienił. Chce, żebyś myślał, że już jest inny. Narcyz odwróci rolę. Kiedy mu coś wypomnisz, to powie, że mu nie ufasz. Obwini, oskarży ciebie, powie ci, że jesteś niepewny, przewrażliwiony, kontrolujący czy dziecinny. Powie ci tak, podczas gdy za twoimi plecami robi różne rzeczy. Rzeczy, których najczęściej nie podejrzewasz, rzeczy, które ukrywa.
Kiedykolwiek narcyz usiłuje pokazać ci, że się zmienił, to nigdy nie powinieneś w to wierzyć, ponieważ za jakiś czas zauważysz oznaki, sygnały, że w dalszym ciągu jest jednak taki sam, taki sam jak wcześniej. Będzie szukał wymówek, będzie się usprawiedliwiał, powie, że się zmienił. Lecz gdy tylko pojawi się możliwość, by cię zdradzić, to nie zawaha się ani sekundy. Nie daj się na to nabrać. Nie wierz w kłamstwa narcyza. Nie wierz w zmianę jego postępowania. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.